Cześć, jak widzicie, trzecia część filmu odnośnie remontu kopaczki Schmutzera. Już mamy części pomalowane, one już zdążyły wyschnąć. Te tutaj pięknie wiszące koraliki nie były w ten sposób malowane, każdy był malowany osobno. Teraz, chcąc zminimalizować zajmowane miejsce, sobie je tak powiesiłem razem. Myślę, że jakość malowania nie jest zła. Jest parę zacieków malutkich, ale nie jest to aż tak istotne w przypadku maszyny rolniczej, a zawsze będzie wyglądać odświeżona dużo ładniej niż taka zardzewiała. Jak widzieliście w poprzednim fragmencie filmu, miałem już pomalowane drobne elementy. Teraz biorę się za malowanie tych, powiedzmy to najbardziej znacz- znaczących i największych elementów. E, tu mamy akurat korpus główny, ten, który spina nam całość maszyny. E, już jest podwieszony, tak sobie go na trzy punkty go podwiesiłem, tak aby był wygodny do malowania. Przygotowane mam cały rząd, cały rząd mam przygotowany do malowania tych podkładek, bym to nazwał, takich miseczkowych, koreczki. I teraz właśnie oklejam również logo, to które mówiłem, że będę chciał puścić bezbarwne, już jest pomalowane na bezbarwny. Fajnego kolorku dostało i przede wszystkim taki smaczek z oryginalnej maszyny zostanie. Teraz go zakleję, przygotuję sobie, odpylę i może nagram coś z malowania. Dlaczego robię ramkę tego, co chcę, żeby było niepomalowane z taśmy izolacyjnej? No, z doświadczenia zdarzyło mi się parę razy, że używając taśmy papierowej potrafi, e, potrafi podciec. I to, co chcemy, żeby zostało bez jakichkolwiek śladów farby, będzie nosiło jakieś tam delikatne cienie albo podcieknięcia. Mamy pomalowane. Nie wyszło całkiem tragicznie, jest dosyć fajnie. No jest ta farba, widać, jest chropowatość, ale to jest wina odlewu. Wyszło całkiem przyjemnie, jak na taki rodzaj farby. Tutaj ten, jak to nazywam, smaczek, co mi się najbardziej podobało oryginalnego Schmutzera. Po pomalowaniu lakierem bezbarwnym zyskało głębszych kolorów. Tutaj w tej obudowie górnej będę jeszcze robił e, oryginalny to, powiedzmy to zdobienie, czyli górną część liter będę malował na biało. I tutaj w oryginale były dwa równolegle do siebie przebiegające e, białe paski i takie coś bym chciał zachować, żeby to było zachowane, czy tam żeby zachować tą oryginalność. Tak prezentuje się Gotowa górna pokrywa, napisy robione, oczywiście, oczywiście zostały zrobione ramki z taśmy do tych paseczków ozdobnych. One są jeszcze mokre. Góra malowana metodą tapowania gąbeczką, białą farbą. I tak prezentuje się całość. Jeszcze do zrobienia akurat w tym, w tej części mam do zrobienia uszczelkę filcową, która jest pod spodem. No i przede wszystkim zapraszam do oglądania czwartej części z remontu kopaczki, w której to pokażę, jak wygląda proces składania tej maszyny. Jeżeli się podobało, proszę o zostawienie łapki w górę. Jeżeli się nie podobało, też bym prosił o pozostawienie po sobie komentarza, tak abym mógł poprawić, naprawić, co da mi, powiedzmy to możliwość jakiejś doskonalenia filmików. Dziękuję bardzo.